A więc ja YouTube'a aktualnie traktuję bardzo tak dodatkowo, bardziej dla fanu po prostu. Ja chciałam sama w ogóle zobaczyć, jak to jest nagrywać samej filmy na YouTube'a, bo wcześniej tego po prostu nie robiłam, przynajmniej nie w takiej formie. No i stwierdziłam, szczerze mówiąc, że nagrywanie vlogów nie jest dla mnie. Jakby ja nie umiem, nie umiem tego robić na przykład tak jak Olek, tak ciekawie i tak fajnie. Ja mam w planach zrobić coś swojego, ale ja siebie widzę bardziej w czymś takim jak prowadzenie wywiadów, prowadzenie programów, bycie prowadzącą różnego rodzaju rzeczy. No i moim największym marzeniem tak naprawdę jest zrobić swój własny program, ale nie jest to takie proste i nie jest to zbyt tanie. Wiecie, program typu Próba Miłości, czy Sabotażysta, czy Challenger, czy coś w tym stylu. Oczywiście ja nie zrobię tego tak dobrze i wysokobudżetowo jak Karol, ale jednak no nie jest to takie proste jak nagranie vloga, więc no trochę więcej czasu. Trochę więcej czasu to zajmuje, bo mi ucięło poprzednią storkę, ale no chciałabym znaleźć coś bardziej takiego, no wiecie, w czym mogłabym częściej dodawać filmy i tak dalej. Myślę, że najbliżej póki co jest mi do tego, co nagrałam z Werką, jeśli oglądaliście, gdzie Werka wykonywała mi swój makijaż, przy okazji rozmawiałyśmy. Myślę, że to, jakbym miała wybrać z tego, co do tej pory nagrałam, podoba mi się najbardziej. Ale mimo wszystko, no i tak ja po prostu marzę o swoim programie i myślę, że to jest taki mój cel i mam nadzieję, że to się kiedyś spełni. Słuchajcie, ja teraz najbardziej chcę się trzymać warkoczyków. Warkoczyków nie da się mieć jakby nieprzerwalnie cały czas. Trzeba robić przerwy takie dwutygodniowe między jednym a drugim zrobieniem tych warkoczyków, żeby włosy sobie odpoczęły, cebulki i tak dalej. Dlatego, no tak jak widzicie, teraz mam swoje włosy, ale chcę się teraz trzymać przez jakiś czas tych warkoczyków, bo to jest coś, w czym jest mi wygodnie, w czym czuję się dobrze i co sprawia, że ten jeszcze przejściowy etap odrastania włosów nie doskwiera mi tak bardzo.